Ktoś ocalał?
Żadnego ciała. Może powinniśmy uciekać.
Nie możemy tego tak zostawić.
Do ścieku okropne.
Chyba nie są jeszcze zbyt duże. Trzy oddziały w punkcie C pięć zostały zniszczone.
Wsparcie z powietrza.
Będą za dziesięć minut.
Zrozumiałem. Zajmę się tym.
Hej, no niech ktoś się odezwie.
Co się dzieje?
Nie mogę znaleźć okularów.
Wiem coś, o czym nie wie nikt.
Naprawdę?
Spokój się, dobrze?
Ważny komunikat do wszystkich.
Co to jest?
Obiekt pojawił się nagle nad morzem w Zatoce Suruga.
Co?
No niestety, nieszczęścia chodzą stadami.
On tutaj idzie!
Co się stało?
Gamera.
Aż tak dobrze mi w tej fundacji nie płacą.